Siemaneczko, dzisiaj mamy w końcu coś na warsztacie, co już naprawdę bardzo dawno temu chciałem dla Was nagrać, a mianowicie jest to polski sprzęt Radmor 5412. Generalnie zaraz sobie odpakujemy go i zobaczymy, w jakim jest stanie. Tyle co wiem ze zdjęć, to jest no dosyć zniszczony, długo leżał na strychu i chyba tam brakuje jednej gałki, ale to sobie zaraz zobaczymy, rozpakujemy. Generalnie otrzymałem go od widza do naprawy, ma on moc 2 razy 35 W w 8 ohmach, także całkiem sporo jak na tutaj polski sprzęt z tamtych lat. No ale dobra, w sumie to rozpakujmy go. Ach, dobra, słuchajcie, rozpakowałem ten sprzęt. No jak widzicie, tak to sobie wygląda, jest naprawdę uwalony. Z tego co widzę, to też gałki. To nie są oryginalne gałki, bo są o wiele za duże. Z tego co na zdjęciach widziałem, tak z grubsza, to tutaj są o wiele takie mniejsze gałeczki. Fajnie by było tutaj wsadzić oryginalnie, zrobić go na tip-top. Tutaj te zabrudzenia żółte, myślę, że to jest do zmycia. Tylko trzeba będzie delikatnie to szorować, bo te nadruki z doświadczenia wiem, że lubią schodzić, ale przynajmniej w urządzeniach Diory, tych starszych właśnie z czarnym nadrukiem na srebrnym panelu, to lubi schodzić. W przypadku Radmora nie wiem jak będzie, aczkolwiek wydaje mi się, że może być podobnie, bo to też jest polski sprzęt. Poza tym, że wzmacniacz jest uwalony, to w zasadzie nie widzę takich, wiecie, jakichś dużych obrażeń mechanicznych. Myślę, że to będzie można przywrócić do naprawdę fajnego stanu. Tylko tutaj właśnie są wytarte niestety miejsca, gdzie są gałki od na przykład regulacji tonów. O, słuchajcie, balans też jest, chociaż to nawet schodzi. I to nawet paluchem. Dobra, to może nie będzie aż tak źle. Ale jest tutaj powycierane ostro, widać, że to nie są oryginalne gałki. Myślę, że da się dostać oryginalne gałki w całkiem normalnej cenie, bo to jest dość, no, wzmacniacz, znaczy wzmacniacz, amplituner, który ma wartość i ta wartość jego rośnie, z tego co widziałem tam sobie na Allegro. I po 700 zł myślę, że one schodzą. Nie pamiętam, czy on był sprawny technicznie, ale słuchajcie, jak już mamy go rozpakowanego i w ogóle, słuchajcie, tu nie ma śrubek, znaczy górna pokrywa jest luźna po prostu, nie jest przykręcona, ale to się uzupełni, tu nie ma żadnego problemu. Ale zobaczmy sobie do środka. No i dobra, słuchajcie, jestem pozytywnie zaskoczony, bo tak na pierwszy rzut oka to tutaj nie widać, żeby było grzebane czy coś. Naprawdę po prostu jest to zasyfione. Ale po takim postoju może się okazać też tak, że kondensatory mogą być do wymiany, chociaż, ej, czekajcie, tu jest wymieniony kondensator jeden. Jednak coś tu było grzebane. Jeden kondensator wymieniony. Zobaczmy bezpieczniki, jak wyglądają. Tu jest chyba jeden przepalony bezpiecznik. I to tu w ogóle nie ma jednego bezpiecznika. Tutaj ogólnie są chyba, z tego co widzę, płytki sterujące tymi końcówkami mocy. Tutaj mamy za tymi płytkami tranzystory mocy.
No i te bezpieczniki, w tym kanale jest jeden spalony, tutaj jednego nie ma. Tutaj też kondensator wymieniony jest jeden. Nie wiem, co to za marka. Tu jest w ogóle jakiś przypalony ten kondensator, czy skorodowany. Nie wiem, co się z nim stało, ale on źle wygląda. Jakby czapeczka dostała gdzieś. Tutaj chyba bezpieczniki są główne od zasilania końcówki mocy. Zaraz je sobie wyjmę i zobaczę, o co tutaj chodzi. No słuchajcie, tutaj będzie naprawdę masa roboty przy tym Radmorze. Ten bezpiecznik niby wygląda dobrze. Widać normalnie prosty, ładny drucik w środku. Drugi bezpiecznik. Tutaj też mamy. Też można na szybkości zobaczyć po prostu zwyczajnie miernikiem, czy jest jakieś przybicie do kolektora. Dobra, słuchajcie, mam miernik. Także jak nie wiemy, która nóżka to jest emiter, który to kolektor, to albo można sobie przyłożyć sondę do rezystorów emiterowych przy tych tranzystorach, albo sobie wpiąć na przykład, ja tu mam parę głośnikową A załączoną, co można jedną sondę wpiąć w plusowy zacisk jednego kanału i sobie podotykać kolektorów tranzystorów mocy. Akurat nie ten kanał chyba.
No tak, tylko należy pamiętać o tym, że jeśli mamy przekaźnik, który dołącza nam kolumny, to w ten sposób tego pomiaru nie wykonamy. Ja oczywiście tutaj nie zwróciłem uwagi na to, że jest przekaźnik, bo w polskim sprzęcie jeszcze się nie spotkałem z czymś takim. A kolektor mamy zwykle na środkowej nóżce tranzystora.
Tutaj mamy rezystory emiterowe przy tranzystorach mocy. Zaraz Wam tu obrócę i pokażę. Najczęściej po prostu takie duże tranzystory, białe tranzystory. To są zwykle takie duże białe rezystory. Dobra, przykładamy sobie do kolektora. No słuchajcie, nie jest dobrze. O, to w ogóle te płytki można sobie wypiąć. Fajna jest taka budowa modułowa, nie? To jest tak ułatwia pracę. Dobra, teraz mamy lepsze dojście. Rezystory emiterowe, cyk. Dobra, wiem tak. Prawy kanał na pewno jest ubity, przynajmniej jeden tranzystor. Ja oczywiście profilaktycznie wymieniam też wszystkie tranzystory mocy w danym kanale, jak jest ubity, bo pod wpływem temperatury taki tranzystor może się okazać wadliwy. To warto to pamiętać. Lepiej wymieniać jest parami tranzystory. Zobaczymy sobie kanał lewy. No słuchajcie, kanał lewy wygląda na kanał sprawny. Może ten bezpiecznik wyjęty właśnie z tego kanału był przełożony do tego kanału, żeby zobaczyć, czy on działa. No niektórzy, wiele osób myśli, że spalony bezpiecznik to jest wina po prostu bezpiecznika, a to jest nieprawda, bo zawsze trzeba znaleźć przyczynę spalonego bezpiecznika, ale poza tutaj wymienionym kondensatorkiem, to w zasadzie nie widzę, żeby tutaj było coś grzebane. Wszystkie tutaj sekcje tego wzmacniacza wyglądają oryginalnie, nie widać żadnych świeżych lutów, chociaż tutaj coś było grzebane, ale tu Co tu było wymieniane? Ej. Tutaj zobaczcie. To nie wygląda dobrze. Tu było robione. Tu był chyba tranzystorek lutowany? Ta dioda wygląda na seryjną, ale tutaj na pewno kondensator był wymieniany. Taki brązowy, to raczej nie jest oryginał. To jest jakaś inna marka. SEC 105 jakieś, nie wiem, nie znam. To mamy wymienione dwa kondensatory. O Jezu, a tutaj ktoś śrubokrętem skrobał w tunerze. O Boże. <laughs> Nie fajnie to wygląda. Nie wiem, dziwna, dziwna metoda napraw. Tu w ogóle są kondensatory, słuchajcie, jakieś poskrobane z góry. Nie wiem, o co chodzi. A może to myszy? Ej, to mogły tutaj myszy wejść, skoro to stało tyle czasu na strychu. Rzeczywiście, to mogły myszy zrobić. Pierwszy raz się spotykam z takim czymś, przyznam, nie? Bo widać, że tutaj są pomielone, tutaj pomielony jeden kondensator jest. Tutaj są też podrapane inne, jakby zębami, takie małe zadrapania. Tutaj też. <laughs> Słuchajcie, Radmor pojedzony przez myszy. Jeszcze nie było takich rzeczy na tym kanale. <laughs> I w ogóle chyba na YouTube jeszcze nie widziałem czegoś takiego, żeby myszy pożarły amplituner. To jest, no naprawdę, słuchajcie, <laughs> będzie ciekawy tytuł do odcinka. Poważnie, nie? Nie wiem, może sobie włączymy ten wzmacniacz oczywiście przez żarówkę. Dobra, słuchajcie, mamy już ten sprzęt wpięty do prądu. Tutaj oczywiście przez żaróweczkę, tak jak tu widzicie. No zaraz sobie zobaczymy, co to w ogóle zostało z tego amplitunera pojedzonego przez myszy, a może i nawet szczury. Dobra, odpalamy. No coś tu niby błysnęło, słuchajcie. Coś tu się nawet świeci. Z tego co pamiętam, tutaj to i to powinno być podświetlane, ale standardowo, dokładnie tutaj są żarówki i standardowo, jak to przystało na polskie sprzęty, żarówki te są zjarane i nie świecą. Ale nie wiem, czy mi się, albo mi się wydawało, albo nie, ale przekaźnik od razu kliknął. Włącznik też wydaje się być trupem. Zaciął się, jak tu puknę. Teraz się wyłączył. Ale odpalmy jeszcze raz, ja się tu przysłucham. No tak, no klika od razu przekaźnik, ale do wyjść nie ma bezpieczników. W sensie jeden jest zjarany w jednym kanale, w którym pewnie napięcie stałe jest oczywiście na wyjściu. Słuchajcie, temat wygląda tak, że te bezpieczniki, które są tutaj po dwa na końcówkę mocy, to są bezpieczniki od szyn zasilania, czyli od minus 33 V i od plus 33 V. I wychodzi, że w kanale bodajże prawym po prostu nie ma zasilania na tranzystorach, ale oczywiście wiadomo, jeden tranzystor jest przebity, więc po prostu by było napięcie stałe na wyjściu. A drugi kanał też ma zjarany bezpiecznik. Słuchajcie, nietypowo to bardzo wygląda, bo Niby druciki widać, ale jak widzicie przy pomiarach wyszło co innego. Tutaj te bezpieczniki to też chyba zasilanie jest, ale one są dobre. No dobra, słuchajcie, nie ma co. Ja będę musiał nad nim pewnie z weekend spędzić, żeby tutaj całkowicie go ogarnąć, bo to wiecie, tak na razie pobieżnie wszystko sprawdziłem, co go boli. Po zrobieniu końcówki mocy i umyciu go, dopiero wtedy przy testowaniu okaże się, co jeszcze go boli. I podświetlenie też jest do zrobienia. No tu jest naprawdę dużo, dużo, dużo rzeczy do zrobienia w tym amplitunerze. Ja go może sobie wyczyszczę, porozkręcam. To, co na razie mogę zrobić, to zrobię, czyli jakoś to umyję. Może znajdę, poszukam gałek jeszcze dzisiaj, bo jest środa 21:30, trochę późno.
Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Dobra, słuchajcie, tak jak widzieliście, rozebrane mamy wszystko z tego wzmacniacza. Wszystko z niego wyciągnąłem. Już tutaj pędzelkiem sobie odkurzyłem. Tutaj co nieco, to co trzeba było. No i słuchajcie, jak to wszystko było złożone do kupy, to nie było tak widać, że tutaj była jakaś grzebanina czy coś, ale teraz sobie dokładnie się przyjrzałem tej końcówce mocy. No i tu w sprawnym kanale niby prądu stałego na wyjściu, ale tutaj mamy w ogóle jakieś inne tranzystory. Oczywiście mamy tutaj BD650 i BD649, ale to są jakieś całkowicie inne marki. W tym uwalonym kanale tutaj mamy też te BD, to akurat tutaj jest bez zmian, ale tutaj mamy jakieś Morocco, jakąś inną firmę. Z racji tego, że jeden z nich jest uwalony, w ogóle to są tranzystory Darlingtona, one trochę się różnią budową od standardowego tranzystora, zresztą tutaj na ekranie macie takie ala szybkie porównanie, jak to wygląda. I z racji tego, że jeden jest upalony, to po prostu wymienię całą parę tych tranzystorów. I jeszcze też tutaj patrzyłem sobie na płytki sterujące tą końcówką mocy. Tutaj też było grzebane z tranzystorami dużo. Ścieżki są uwalone. Jakieś tutaj BD140 siedzą i to jest, słuchajcie, zgodne ze schematem. Tutaj jeszcze są BF457, ale z racji tego też, że tranzystory końcowe były uwalone w obu kanałach, na to wygląda, to po prostu wymienię też tranzystory sterujące dla świętego spokoju. Zrobię po prostu tak, że wiecie, profilaktycznie to zrobię. Wymienię te tranzystory, tak jak to robiłem w NAD, który jakiś czas temu u mnie był na kanale, też po prostu profilaktycznie wymieniłem tranzystory wszystkie podejrzane o uszkodzenie i tyle. I tak samo teraz zrobię. No i poza tym, że wymienimy sobie te tranzystory, to jeszcze mam w planach zrobić całej tej płyty, całej tych płytek, no i tej płytki, przelut całkowity. Tak też dla profilaktyki, żeby to chodziło. No i słuchajcie, po przelucie, albo zrobię to w ten sposób, że wymienię najpierw kondensatory wszystkie, bo też będzie w tym wzmacniaczu robiony całkowity recapping. Zresztą zobaczycie, każda płyta tutaj będzie miała wymienione kondensatory. No i też tam wymienię kilka kondensatorów foliowych, pogryzionych przez myszy albo szczury, ale raczej myszy. Też dla świętego spokoju. Dobra, także no widzimy się, jak tutaj na tych płytkach te wszystkie prace wykonam. Temat wygląda tak, że po rozbiórce wyłączyłem nagrywanie i zacząłem działać z tym wzmacniaczem, bo tutaj naprawdę dużo roboty było. Trzeba było najpierw to wszystko odkurzyć, wyczyścić, dopiero później się wziąć za na przykład, no zacząłem to sobie od wymiany kondensatorów tutaj, w końcówce mocy, tutaj główne filtrujące poszły do wymiany, tutaj te mniejsze kondensatory poszły do wymiany, również w płytkach sterujących kondensatory, no jednym słowem poszedł tutaj całkowity recapping. Tak się dogadałem z klientem, bo wiele kondensatorów było nadgryzionych przez zęby. Mierzyłem też te kondensatory, miały strasznie zawyżoną pojemność ISR. Tak wyrywkowo chyba z 10 kondensatorów pomierzyłem, może jeden się mieścił, jeden albo dwa się mieściły w granicach tak tolerancji, powiedzmy. No i poza kondensatorami jeszcze to przelutowałem całą tutaj płytę końcówki mocy, jak i tutaj też płytki sterujące też są przelutowane. W ogóle te ścieżki to jest masakra. One są na jeden wlót normalnie i one po prostu odklejają się, odpadają i trochę tutaj drutów poszło. No ale jest to po prostu dobrze zrobione, tak? Niestety tak bywa. Tutaj na przykład na tej płytce to już lepiej wszystko się trzymało, ale sami widzicie, jak tu ścieżki wyglądają, a jak tutaj. To jest trochę się różni ta płytka od pozostałych, o dziwo. Ale tak jak widzicie, tutaj wszystko odkurzone jest. No i słuchajcie, poza tym to jeszcze wymieniłem tranzystory końcowe w końcówce mocy, bo tutaj były BD, nawet mam tutaj obok te wszystkie tranzystory, ale to naprawdę kiepsko wyglądało, bo w jednym kanale na przykład mamy BD, zaraz wam pokażę. W ogóle jeden kanał był przebity, ale w tym drugim sprawnym kanale, zresztą on też się w przeszłości przebił, skoro to tak wyglądało. I często się przebijały. No i w jednym kanale mamy BD 649 Moroko jakiś i BD 650 Philippines. Całkowicie inne tranzystory. Sobie zobaczcie tutaj. Wam pokażę.
Przy telefonie, o. No nawet widać, że to są w ogóle inne tranzystory niby. W drugim kanale też tu mamy jakiś Korea BD649 i BD650 Moroko. Także ja pozwoliłem sobie wymienić te tranzystory na zamienniki Cedila. Poczytałem sobie na elektrodzie odnośnie właśnie zamienników, bo tych tranzystorów nie dało się dostać na TM. I tutaj wstawiłem TIP. Mamy TIP 147T i TIP 142T. W jednym i drugim kanale jest to para komplementarna. Jak i też wymieniłem sobie tranzystory, bo tutaj tak samo były różne marki. Te tranzystory też i jeden z nich był przebity, nie będę teraz szukał który, ale po prostu profilaktycznie wolałem sobie to wymienić tak jak w Nadzie to robiłem. Zresztą ruszył od pierwszego strzała, nie było w zasadzie żadnych problemów. Tak więc tutaj tak samo zadziałałem. No i mamy dwa razy BD140 nowe na każdą z płytek sterujących i mamy NTE 171 i jest to zamiennik za tranzystor BF457. Nie mam zaufania do tych tranzystorów, bo w trawiacie pamiętam, według miernika był ok. Według testera był ok, a po odpaleniu okazało się, że tworzył problemy. Po wymianie tego było ok. Zresztą one podczas lutowania się rozpadają, także dla świętego spokoju wolałem sobie je wymienić. No i poza jeszcze głównymi rzeczami to mamy tutaj takie pierdółki, nie pierdółki, jednak podświetlenie robi robotę w takim wzmacniaczu, amplitunerze. I tutaj mamy żaróweczki Osrama. To też na TM sobie zamówiłem. W zasadzie wszystko oprócz kondensatorów jest TM i jeszcze będzie do wymiany włącznik, bo tamten się przycina. I on akurat jest z Allegro, ale to jest też oryginał. Chyba nie pozostaje nic innego jak złożenie tego wzmacniacza. Jeszcze szczoteczką przelecę tutaj te bolczyki, bo one są, co niektóre są normalnie czarne. Dla świętego spokoju chcę to wyczyścić, żeby mieć pewność, że to będzie wszystko stykało. Nie będzie powodować żadnych problemów. Także co, chyba bierzemy się za składanie, będziemy to ze sobą wszystko łączyć powoli. No i dobra, słuchajcie, mamy wszystko podłączone. Ja już sobie wcześniej sprawdziłem, czy to w ogóle ruszy. No ale przed w ogóle włączeniem <laughs> zerknąłem sobie jednak na schematy, tak na wszelki wypadek. No i się okazało, że to w ogóle nie powinno być w tym wzmacniaczu. Takie coś. Nie wiem, ktoś tutaj dołożył. Ktoś wlutował mostek prostowniczy stąd, poprowadził 4 kable tutaj za pomocą tej wtyczki. Ja oczywiście robiłem to po pracy. No nie oszukujmy się, zmęczony. No i po prostu robiłem tak jak było, bo myślałem, że to jest w oryginale po prostu w ten sposób zamontowane, bo to idealnie wręcz tutaj pasuje.
No ale dobrze, że jednak spojrzałem na ten schemat. No i po prostu to wywaliłem. Szukałem tego na schemacie i w ogóle nie było. Więc po prostu wylutowałem mostek prostowniczy stąd, bo jest dobry. Wlutowałem go tutaj. No i zamiast tych dwóch kondensatorów 2 razy 4700 mikrofaradów mamy po prostu 4 razy 4700 mikrofaradów. Fajnie się tutaj pomieściły. Wiem, że ten klej nie wygląda za dobrze, ale tu chodzi o to, żeby to się naprawdę dobrze trzymało. Jeszcze wymieniłem sobie włącznik. Jest nowiutki. Tak on sobie chodzi. Teraz akurat zasilanie mam odłączone od tego, bo wolę sobie tutaj tym stryczkiem załączać, bo jest izolowany. No i słuchajcie, temat wygląda tak, że jak sobie go teraz odpalę, przekaźnik zaczyna brzęczeć, trochę mu pomogę i on się załącza bez problemu. I oczywiście żadnego prądu stałego nie mamy na wyjściu. No ale słuchajcie, wszystko się zmienia, jak podłączę tutaj te płytki sterujące. Oczywiście tutaj wymieniłem na pierwszy strzał te większe tranzystory. No ale jak widać, okazało się to zbyt mało. Po prostu. W ogóle najgorsze co może być, to po prostu naprawa po kimś. Naprawdę to dołożone. Trzeba wszystko rozkminiać, co ktoś miał na myśli. Ewentualne przeróbki też mogły spowodować inne usterki, które nie powinny po prostu się wydarzyć przy normalnym użytkowaniu. No i to, co zauważyłem, to nie działa mi tutaj tuner póki co. W sensie tutaj działa, tutaj sobie mogę wybrać. Tutaj w ogóle pierwsze to nie działa. Jeszcze nie wiem, co tutaj boli to dokładnie. Może tutaj jakiś zimny lód jest po prostu. No pewnie jakaś drobnostka. Ale tutaj w ogóle się dioda nie zapala. Tutaj reszta się zapala diod. No ale słuchajcie, tutaj mamy wyświetlacz. Tutaj on powinien pokazywać falę, poziom sygnału, dostrojenie, czy łapie stereo. No ale słuchajcie, nie łapie na razie nic. No ale dobra, to sobie zostawimy na później, bo chcę na tą sobotę w końcu dla was wrzucić jakiś film, bo naprawdę miesiąc minął od nie rzucania filmu. Mówiłem, zapowiadałem, że od nowego roku wszystko się zmieni, że będę miał więcej czasu, no ale mamy czasy takie, jakie mamy. Potrzebne są pieniądze, więc trzeba pracować. W dodatku jeszcze doszły mi soboty pracujące, także to też trochę utrudnia temat, no ale słuchajcie, no, z czegoś trzeba żyć, no tak, no trzeba. Dobra, teraz podłączę sobie te płytki. W ogóle tutaj poza brzęczeniem przekaźnika, jak go się trochę pomoże ruszyć, to wtedy on działa. Ale sobie wepniemy teraz płytki. Z tego co wiem, to w jednym kanale mamy na minusie 36 V. Jest to po prostu szyna minusowa zasilania. Więc tutaj trzeba będzie usterki już szukać w tej drobnicy, w tych mniejszych tranzystorkach. Na pewno tam któryś jest winny temu działaniu. Więc będę musiał sobie podejrzane wylutować, sprawdzić jeszcze miernikiem, prawdopodobnie je wymienić, poszukać jeszcze zamienników, bo takich już się pewnie nie da dostać, z tego co mi się wydaje. Dobra, odpalimy sobie. Żarówka coś tam żarzy.
No i słuchajcie, przekaźnik już nie ma w ogóle, w ogóle nie reaguje przekaźnik i pali się lekko dioda na zabezpieczenie tutaj na tym wyświetlaczu, ale ona naprawdę ledwo, ledwo co się pali. Co dziwne. Tutaj mamy, no właśnie, tu już nam pokazuje maksymalne wysterowanie, czyli mamy prąd stały na wyjściu. Na terminalach tego nie pomierzę, bo tu mamy przekaźnik, tu jeszcze mamy przełączniki, ale miernik można przyłożyć do rezystorów emiterowych. Także ja tutaj ustawię zakres i Wam pokażę, co tutaj wyjdzie z tego. Mam nadzieję, że miernik będzie widać. Widać bardzo dobrze miernik. Także tutaj sobie to przykładamy do masy i patrzymy jeden kanał. Tutaj mamy minus 1,4 V. To też coś jest bardzo nie tak. A tutaj mamy, a no sami widzicie, no 36 V powinno być, ale przez żarówkę tutaj może być spadek. No niemniej mamy przebity jakiś tutaj tranzystorek w płytce sterującej, bo gdy sobie to odłączymy, to po prostu tych napięć stałych nie ma na wyjściu. Zastanawiamy jeszcze tutaj tuner. No, jeszcze pewnie w niedzielkę sobie spędzę nad tym sprzęcikiem. Co jeszcze zrobiłem, to po prostu wszystko wyczyściłem. Pokażę Wam w ogóle, jak to wyszło fajnie. Tutaj mamy panel czołowy, zobaczcie. On był taki zasyfiony, ale jak to często bywa, pod takim brudem naprawdę kryje się panel w naprawdę bardzo fajnym stanie. Udało mi się jeszcze dorwać oryginalne gałki, cały zestaw za 60 zł kupiłem. Gdzieś też tutaj w woreczku miałem. Zobaczcie, w jakim fajnym stanie też są gałki, nie? Za 60 zł dorwałem taki komplecik. Tutaj oczywiście odpadła mi szybka podczas mycia, ale to się przyklei, to nie ma z tym żadnego problemu. Wyczyściłem też tutaj te nakładki na te przełączniki, czy tam izostaty, jak to woli nazywać. No i jeszcze wyszorowałem tą płytę górną. Także tutaj mamy takie rzeczy ogarnięte. I została jeszcze kwestia właśnie tego tunera i tej końcówki mocy. Jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć do następnej soboty, żeby już tutaj pokazać Wam finish. Trochę temat jak z Yamahą. No chociaż tutaj mamy do czynienia z o wiele prostszą konstrukcją, więc tutaj powinno być łatwiej. No i też mogą być bardziej dostępne części. No ale nic. Myślę, że to na razie na tyle. Trzymajcie się, no i cześć do następnej soboty.